Cześć! U niektórych osób w ciągu pierwszych dziesięciu, dwudziestu, około dziesięciu do dwudziestu minut po rozpoczęciu wysiłku, szczególnie intensywnego wysiłku fizycznego, mogą wystąpić niekorzystne objawy, między innymi zawroty głowy, nudności, trudności z koncentracją, senność, ziewanie czy ogólnie rzecz biorąc zmęczenie, które no, nie powinno wystąpić, no bo dopiero zaczynamy. Co ciekawe, problem ten wcale nie jest tak mało powszechny i może być związany z gospodarką węglowodanową. O co chodzi i jak temu zapobiegać? O tym w dzisiejszym odcinku. Zapraszam do materiału. Przytoczone wcześniej objawy mogą świadczyć o występowaniu hipoglikemii lub gwałtownego spadku stężenia glukozy we krwi bez klinicznej hipoglikemii. Dlaczego tak się dzieje? Ponieważ spadek stężenia glukozy w początkowych etapach wysiłku może być konsekwencją nasilonego, właściwie wzrostu wychwytu glukozy przez pracujące mięśnie, który nie jest kompensowany pojawianiem się glukozy. I co ciekawe, rzeczywiście może wystąpić kliniczna hipoglikemia, ale najczęściej jest to kwestia gwałtownego spadku stężenia glukozy, na przykład z wysokiego poziomu, który jest konsekwencją jeszcze ostatniego posiłku. I ten gwałtowny spadek stężenia glukozy może prowadzić do negatywnych objawów. I te objawy hipoglikemii najprawdopodobniej są związane ze zmniejszoną, e, zmniejszonym dostarczaniem glukozy do mózgu. To, jak można temu zapobiec dietetycznie, obejmuje manipulację w spożyciu węglowodanów. Natomiast w internecie można znaleźć skrajne opinie od spożywaj węglowodany na godzinę przed ćwiczeniami po unikaj węglowodanów na godzinę przed ćwiczeniami. Jak jest w rzeczywistości? Otóż aktualne dowody naukowe sugerują kilka rozwiązań. Po pierwsze, spożywanie węglowodanów tuż przed ćwiczeniami, około dziesięć minut przed wysiłkiem lub podczas rozgrzewki. Może to być na przykład dojrzały owoc jak banan, czy płynne węglowodany w postaci napoju izotonicznego. Taka strategia porcji około dwudziestu do trzydziestu gramów węglowodanów sprawi, że wysiłek zacznie się, zanim stężenie insuliny wzrośnie. Po drugie, unikanie węglowodanów, szczególnie o średnim i wysokim indeksie glikemicznym, na dziewięćdziesiąt minut przed wysiłkiem. I po trzecie, wybór węglowodanów o niskim indeksie glikemicznym w posiłku spożytym na dwie trzy godziny przed wysiłkiem. W praktyce można skorzystać z wszystkich opcji lub tylko tych dwóch ostatnich, szczególnie gdy nie jesteśmy sportowcami, a nasze zapotrzebowanie na węglowodany nie jest jakoś bardzo, bardzo duże. Wtedy zwyczajnie warto postawić na pełnowartościowy posiłek oparty o węglowodany złożone z porcją białka i tłuszczu właśnie na dwie trzy godziny przed wysiłkiem, unikając węglowodanów na dziewięćdziesiąt minut przed rozpoczęciem wysiłku fizycznego. Powinno pomóc, a jeżeli nie, to wtedy można rozważyć wprowadzenie również tej opcji pierwszej. Niestety z wielu badań jasno wynika, że występowanie tego zjawiska jest mocno indywidualne. Są osoby bardzo podatne na pojawienie się tych negatywnych objawów, niezależnie czasem od różnych manipulacji w spożyciu węglowodanów, jak i są osoby odporne na występowanie tego zjawiska i niezależnie od tego, ile i czy kiedy te węglowodany spożyją, tych negatywnych objawów nie doświadczą. Więc z uwagi na te międzyosobnicze różnice czasem wymagane są, wymagane jest eksperymentowanie z różnymi interwencjami żywieniowymi, żeby sprawdzić, co u nas się okaże najlepsze. Temat żywienia przed, w trakcie i po wysiłku fizycznym, szczególnie osób trenujących często, omawiam podczas nowego szkolenia online. Żywienie okołowysiłkowe, które stworzyłem dla Centrum Szkoleń Sportowych. Co, ile, kiedy, w zależności od czego warto dostarczać okołowysiłkowo. Omawiam tam różne problemy, nie tylko hipoglikemię, ale również chociażby problemy żołądkowo-jelitowe, co z nawodnieniem, co z treningiem na czczo. To wszystko w nowym szkoleniu, do którego dołączone są materiały dodatkowe z podsumowaniem oraz analizą dwóch przypadków. Im częściej i im mocniej trenujemy, tym większe znaczenie ma żywienie okołowysiłkowe i dobrze jest na nie zwrócić uwagę. Zachęcam do sprawdzenia, link zostawiam w opisie. Tymczasem to już tyle ode mnie. Dajcie znać w komentarzu, czy wy doświadczacie takich negatywnych objawów i jak ewentualnie sobie z nimi radzicie w kontekście wspomnianej hipoglikemii czy zaburzeń gospodarki węglowodanowej okołowysiłkowo. A ja się żegnam, do zobaczenia, do usłyszenia już niebawem. Hej!